Dominika Rosak, pomocniczka M K S Tauron Myszków. Dominika, byłaś jedną z tych zawodniczek, które przed sezonem bardzo mocno wierzyły w to, że jednak nasz klub może awansować do drugiej ligi i to się sprawdziło.
Cześć, nazywam się Dominika Rosak, przyszłam z S W D Wodzisław Śląski, gram na boku pomocy. No i chciałabym pomóc drużynie w awansie, jak najbardziej. Wiem, że teraz dziewczyny awansowały do trzeciej ligi, ale chciałabym razem z nimi awansować do drugiej ligi. No, można <laughs> powiedzieć, że, że, że jestem trochę jasnowidzem, że, że to jakby wywróżyłam. No jakby liczyłam na, na jak najwięcej, więc jakby dla mnie nie było czegoś takiego, że nie wiem, jesteśmy beniaminkiem w trzeciej lidze i będziemy walczyć o utrzymanie, także cieszę się, że się udało. Dziewczyny nie dowierzały, ale, ale się udało, także, także zobaczymy, jak to będzie.
Jesteś zawodniczką bardzo doświadczoną, z niejednego pieca chleb jadłaś, czyli kluby z Bielska Białej, kluby z Żywca, z jeszcze kilka innych klubów na drugim, tak? W pierwszej lidze to poziom, na którym już, pierwsza liga to poziom, na którym już grałaś. Powiedz mi, czy jak ty zobaczyłaś rok temu myszkowskie, myszkowską drużynę, nasze dziewczyny, to faktycznie znając tą, ten poziom ligowy, stwierdziłaś, że możemy do tej drugiej ligi wejść. Czy my teraz w tej lidze spokojnie możemy się utrzymać, grać o coś więcej? Jak to będzie wyglądało?
Nie będę teraz też głośno mówiła aż tak o tym, że chcemy walczyć o, naj-, o jak najwyższe cele, ale, ale w sumie tak, no bo to nie ma czegoś takiego, że, że będziemy odpuszczać, że jesteśmy beniaminkiem i, i będziemy walczyć o utrzymanie, no bo to też nie o to chodzi, będziemy do każdego meczu podchodzić indywidualnie, będziemy chciały jakby walczyć o najwyższe cele, no ale zobaczymy, jak to będzie. Wiadomo, że to jest druga liga, lepszy poziom niż ta trzecia i, i inne mecze, inny poziom, ale, no, ale będziemy dawać z siebie wszystko, więc mam nadzieję, że, że to jakoś będzie wyglądać dobrze.
Te dwa sparingi, które wygrali, wygrałyście z zespołami drugiej ligi, nieznaczna porażka ze Skrą Częstochowa, która gra w pierwszej lidze, to was chyba wzmocniło psychicznie przed sezonem.
Myślę, że jak najbardziej, że gdzieś tam nam to dodało skrzydeł, że tak powiem, więc nawet jeżeli teraz, bo w sumie dopiero po tych sparingach gdzieś tam okazało się, że mamy ten awans do drugiej ligi, więc, więc gdzieś tam myślę, że jesteśmy na to dobrze przygotowane. Nie będzie czegoś takiego, że kurczę, no wyjdziemy na boisko i będziemy się bały, bo to jest druga liga, a grałyśmy w trzeciej i ten poziom jest jednak różny, bo, bo sprawdzaliśmy się na tle takiego dobrego rywala, także myślę, że na pewno jakby no doda nam to, że tak powiem,
Sił, energii?
sił, energii, <laughs> wszystkiego, no.
Tego wam oczywiście życzę. Życzę w imieniu wszystkich kibiców M K S-u Myszków. No i nie możemy się doczekać tego niedzielnego meczu w Krakowie z zespołem rezerw A Z S U J Kraków. <laughs> Jest trema przed tym meczem?
Nie, jeśli chodzi o mnie, to nie. Myślę, że dziewczyny no też nie, no bo mimo wszystko wiadomo, że zrobiliśmy awans pierwszy mecz, ale, No ale no, no mecz jak mecz, będziemy podchodzić tak samo jak, jakbyśmy miały grać, kurczę, nie wiem, z Bogdańczowicami bodajże mieliśmy grać pierwszy mecz, także zobaczymy, jak to będzie, ale chcemy, będziemy chciały się pokazać z jak najlepszej strony.
Super, tego wam życzymy. Motywujcie młodsze, mniej doświadczone koleżanki, żeby też je ta, ta trema nie zjadła. No i co? Czekamy na wynik z Krakowa i no już chyba zapraszamy kibiców myszkowskich na pierwszy mecz w Myszkowie w kolejną sobotę lub niedzielę.
Serdecznie zapraszamy. Do Krakowa też nie jest daleko, <laughs> także, także można przyjechać i nam pokibicować. Tym bardziej, że to pierwszy mecz, także, także każde, każde wsparcie się przyda.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.